Dzień dobry. Na wstępie chciałabym podziękować za pozytywny odbiór mojego poprzedniego odcinka, tego pierwszego o świadomości jeździeckiej. Bardzo mnie to cieszy, że podobało Wam się to, co mówiłam. No i postanowiłam nagrać kolejny odcinek. I jest to moje trzecie podejście do nagrania tego odcinka, więc mam nadzieję, że w końcu mi się uda. Będzie dzisiaj o zdrowej relacji z koniem, jaka ona powinna być i dlaczego, a także takie stworzone przeze mnie 10 przykazań każdego jeźdźca. No więc możemy sobie chyba zacząć. Na wstępie chciałam zaznaczyć, że ja nie jestem behawiorystką, więc nie będę się za bardzo zagłębiać w same zachowania koni. Jednak jakąś podstawową wiedzę posiadam i chciałabym się nią z Wami podzielić. Chcę też przypomnieć, że ten podcast ma charakter edukacyjny, więc dla mnie najważniejsze jest to, aby każdy wyciągnął z niego coś dla siebie i żeby zmusił Was odrobinę do jakiejś refleksji. No to zacznijmy od tego, że koń, chyba każdy wie, że jest dużym zwierzęciem. Ważą około 500-600 kg. Są bardzo silne i ciężkie, jak już powiedziałam, ile ważą. I trzeba zdać sobie z tego sprawę, że tutaj siłą za dużo nie jesteśmy w stanie zdziałać, więc musimy skupić się na tym, aby z tym koniem się w jakiś sposób dogadać i aby znaleźć z nim jakiś wspólny język, jakąś komunikację, jakieś takie połączenie, można powiedzieć. I teraz trzeba się zastanowić, jak taką relację z tym zwierzęciem stworzyć, tak żeby to była zdrowa relacja, a nie taka, która tylko nam się wydaje, że jest w porządku. Ona musi być okej i dla nas, i dla konia. I tutaj zacznie się temat trochę kontrowersyjny, dlatego że bardzo dużo się teraz mówi o tym, że z koniem powinno się mieć relację partnerską. I ja tutaj jak najbardziej się z tym zgodzę, że ma to być relacja na zasadach partnerskich. Przede wszystkim musimy mieć zaufanie do konia i koń musi mieć zaufanie do nas. Musimy mieć wzajemny szacunek do siebie, ale nie do końca zgodzę się z tym, że jest to w 100% relacja partnerska, dlatego że ja tutaj bym porównała relację partnerską do tego, jak na przykład jesteśmy w związku z kimś. Jeżeli masz dziewczynę albo chłopaka, macie do siebie wzajemny szacunek, macie do siebie wzajemne zaufanie, wasze podejmowanie decyzji jest wspólne i każdy, można powiedzieć, że jest na równi. W relacji z koniem mamy do siebie wzajemny szacunek, mamy do siebie wzajemne zaufanie, ale nie powiedziałabym, że nasza decyzyjność jest w 100% na równi, dlatego że jednak jest to zwierzę, my jesteśmy człowiekiem i to zwierzę trochę jednak powinno być dostosowane do nas, w sensie nie może ono samo podejmować decyzji o tym, co będzie robić albo co my będziemy robić. Czy to w stajni, czy na jeździe. Więc tutaj jest w pewnym sensie rola człowieka jako takiego przywódcy dla tego zwierzęcia. Zaznaczam przywódcy, a nie osoby, która je dominuje, bo dominacja kojarzy nam się automatycznie trochę z przemocą i z działaniami bardziej siłowymi, a mi nie chodzi o zmuszanie konia do tego, żeby on miał z nami jakąś relację, tylko do tego, żeby on chciał z nami współpracować, czyli aby on chciał wykonywać to, co my od niego chcemy. I tutaj to bycie przywódcą bym porównała bardziej do takiego bycia liderem dla tego konia i można to pokazać na przykładzie firmy, gdzie mamy osobę główną zarządzającą, która wydziela jakieś zadania pracownikom. Można powiedzieć, że tutaj taką osobą dowodzącą jesteśmy my, a pracownikiem można powiedzieć, że jest koń. Oczywiście jest tutaj trochę inna relacja na zasadzie, że jest to nasze zwierzę i tak dalej. Nie do końca jest, można powiedzieć, że nasz pracownik, ale chodzi o to, że te zadania, które my wyznaczamy temu koniowi, są dostosowane też do tego, co on jest w stanie zrobić. To nie są zadania z czapy. My nie wyznaczamy jemu do zrobienia czegoś, czego on nie jest w stanie zrobić, czy to ze względów fizycznych, czy psychicznych, czy jakichkolwiek innych. My musimy brać zawsze pod uwagę to, żeby te zadania, które jemu stawiamy, były odpowiednie dla niego i żeby on był w stanie je wykonać. Pamiętajmy, że w takiej relacji z koniem powinniśmy mieć ustalone jakieś granice, których koń nie ma przekraczać. Takie granice, można powiedzieć, że też bezpieczeństwa, aby to wszystko było po prostu bezpieczne w naszym kontakcie z koniem. Dlatego, że wspominałam, to są duże zwierzęta i silne, więc jeżeli wpadną na jakiś ciekawy pomysł, to może się to nie zawsze dobrze skończyć. Powinniśmy też skupić się na tym, że to jest właśnie zwierzę i nie traktować konia jak maszyny. Powinniśmy dbać też o jego dobro psychiczne, bo to sprawi, że właśnie ten koń będzie miał do nas większy szacunek i zaufanie. Jeżeli będziemy sprawiać, że będą zaspokojone jego podstawowe potrzeby, takie jak na przykład potrzeba bycia z innymi końmi, czyli wychodzenia na padok, czy już nie mówię o tak podstawowych potrzebach jak jedzenie, czy potrzeby fizjologiczne, ale chodzi tutaj właśnie o tą potrzebę takiego bezpieczeństwa i kontaktu też z innymi zwierzętami, z innymi końmi przede wszystkim. Jeżeli będziemy jemu to zapewniać, to on też będzie miał do nas jako do ludzi inne podejście. Musimy zdawać sobie sprawę też z tego, jakie koń ma zachowania. Musimy starać się zrozumieć to, jak on się zachowuje i nie możemy karać go za coś, co nie jest od niego zależne, co jest jakimś jego instynktem czy zachowaniem takim automatycznym. Dlatego, że w takich sytuacjach on po prostu zacznie tracić do nas zaufanie, jeżeli my będziemy karać tego konia za coś, co on robi, bo to jest po prostu silniejsze od niego. Czy to będzie spłoszenie się, czy reakcja jakaś bólowa, czy próba obrony w momencie, kiedy coś sprawia jemu dyskomfort. Jeżeli w tym momencie my będziemy go karać, no to będziemy w W jakimś stopniu tracić jego zaufanie, no i też szacunek. No i teraz przejdźmy do tego właśnie, że koń jest płochliwy. Musimy zdawać sobie sprawę z tego, że koń widzi, słyszy i też czuje inaczej niż my. To, co dla nas może się wydawać zupełnie czymś normalnym, dla niego może oznaczać, że jednak jest powód, żeby na przykład uciekać. Też zdajmy sobie sprawę z tego, że jedyną formą obrony u konia jest ucieczka. Także jeżeli on wychwyci w swoim polu widzenia coś, co sprawi, że on się tego przestraszy, to będzie uciekać. I to jest naturalne. Wiem, że to czasem jest frustrujące w trakcie treningu, że koń idzie spokojnie i nagle się zawija i ucieka w drugą stronę, no ale musimy być świadomi tego, że jest to po prostu jego instynkt i on nie jest w stanie zawsze na to wpłynąć, żeby się nie spłoszyć w momencie, kiedy coś go przestraszy. Teraz też trzeba zdać sobie sprawę z tego, że koń ma wiele takich martwych punktów, w których nie widzi nic i w momencie, kiedy coś znajduje się w jego martwym punkcie i nagle on ustawi się w inny sposób i to wyskoczy nagle, to on też jest w stanie się tego przestraszyć. I to jest tak, że czasem się jeździ i ma się wrażenie, że nie wiem, coś leżało w tym samym miejscu przez cały czas i ten koń przechodził obok tego i się śmiejemy, że co, nie widziałeś tego wcześniej? No mógł nie widzieć, bo jeżeli akurat było to w martwym punkcie, to mógł tego nie zauważyć i w momencie, kiedy za którymś razem przejeżdżamy, nie wiem, czy pod innym kątem, czy od drugiej strony, on nagle to zauważy i wtedy się tego przestraszy. Więc wiem, że to jest wkurzające, bo <laughs> mnie też to czasem denerwuje, że ile razy można było obok tego przejść, tego nie zauważyć. No ale no można. Jeżeli weźmiemy pod uwagę właśnie to, w jaki sposób koń widzi, dochodzimy do wniosku, że faktycznie mogło tak się zdarzyć, że on tego po prostu nie widział. Kolejną cechą koni, która wydaje się bardzo oczywista, chyba nie do końca zawsze każdy zdaje sobie z tego sprawę, jest to, że konie nie potrafią mówić. Czyli jeżeli cokolwiek im dolega, czy mają gorszy dzień, czy coś im nie pasuje i jest dla nich za ciężkie, albo tak jak wcześniej mówiłam o tym, że są płochliwe, czegoś się boi, on nam o tym nie powie. Szkoda, też bym wolała, żeby konie mówiły. Byłoby zdecydowanie łatwiej, żeby powiedziały, co im nie odpowiada, albo na przykład w sytuacji, kiedy jakieś wędzidło jemu nie pasuje, żeby <laughs> powiedział, jakie by chciał, albo w jaki sposób ono ma leżeć, czy z jakiego ma być materiału, żeby jemu odpowiadało. No ale niestety nie powie nam tego, musimy dojść do tego sami. Więc musimy być bardzo uważni w tej naszej jeździe i wejściu przy koniu, żeby właśnie stworzyć z nim relację taką, która będzie zwracała uwagę na to, aby wsłuchać się w te sygnały, które wysyła nam koń, no bo on nam nie powie, co się dzieje. My musimy wyłapać to, że on się na przykład źle czuje albo że coś go boli. On nam może to czasem pokazać i teraz my musimy te jego sygnały, którymi on nam pokazuje, że coś się dzieje, czy to na przykład tym, że zaczyna być nierówny na nogach, zaczyna być nieregularny w chodzie, zaczyna reagować uginaniem się na przykład na szczotkę, albo zaczyna próbować atakować, kiedy podpinasz popręg i próbuje gryźć, albo kopie na łydkę. To są sygnały, które on nam wysyła, mówiące, że coś jest nie tak i naszym zadaniem jest dojść do tego, co to jest, bo on nam nie powie po prostu, dlaczego on się tak zachowuje. Jedyną opcją, żeby dać nam jakkolwiek informację, że coś jest nie w porządku, jest właśnie zachowywanie się w taki sposób. Konie też doskonale wyczuwają nasze wszelkie emocje i nasze napięcia. Jeżeli przychodzisz do stajni mega wkurzony czy wkurzona, zdenerwowany, zdenerwowana i nie masz humoru i bierzesz konia na trening, to całkiem możliwe, że po prostu te negatywne twoje emocje przejdą na tego konia i on również zrobi się średnio przyjemny tego dnia. Takie treningi często nie kończą się dobrze, w sensie ten koń nie pracuje w taki sposób, jakbyśmy chcieli, bo po prostu przechwytuje te nasze złe, że tak powiem, wibracje. Często lepiej jest w taki dzień po prostu zrobić sobie albo przerwę, albo wziąć konia na pracę z ziemi na lonży. Będzie to miało mniejszy wpływ na niego niż to, kiedy na niego wsiądziemy i będziemy się frustrować wszystkim. Tak samo można to porównać do tego, kiedy my się czegoś boimy. Konie też bardzo wyczuwają nasz strach i tutaj znowu pojawia się ten temat relacji z koniem i tego, aby być jego liderem w momencie, kiedy koń się czegoś boi. Jeżeli jeździec na nim boi się jeszcze bardziej i ma po prostu, jest posrany totalnie, to ten koń będzie reagować bardziej niż by zareagował z jeźdźcem, który się nie boi. Dlatego, że osoba, której on ufa i która go prowadzi, no bo to my prowadzimy konia w trakcie jazdy, mówimy jemu, dokąd ma iść, gdzie skręcamy, jakim chodem się poruszamy. Jeżeli ta osoba jest zdenerwowana i boi się czegoś tam, gdzie on się zaczął napinać, to znaczy, że faktycznie jest to powód do tego, żeby zacząć panikować, bo wyczuwa to nasze napięcie. Więc my musimy być spokojni i pokazać temu koniowi, że tam nie ma się czego bać. My jesteśmy wyluzowani, więc my go tam prowadzimy, my jesteśmy pewni tego, że tam się jemu krzywda nie stanie i chcemy, żeby ten koń zaufał nam w tym naszym prowadzeniu i żeby podszedł tam, dokąd my chcemy. W podchodzeniu do takich rzeczy, gdzie koń się boi, bardzo często robi się duże zamieszanie w tym punkcie, w którym koń się boi. Co ja akurat uważam, że jest to niepotrzebne, bo dodatkowo dajemy jemu informację, że tam coś się dzieje, musisz tam iść i zobaczyć to i tak dalej. Ja bardziej stosuję zasadę, że udaję, że tam po prostu nic nie ma i też nie ustawiam konia przodem do takich rzeczy, których on się boi, dlatego że koń przed swoim nosem ma martwy punkt, więc on i tak tego nie widzi. Lepiej jemu to pokazać bokiem, kiedy on doskonale może sobie na to spojrzeć. Ja po prostu w sytuacjach, kiedy koń się płoszy, ustawiam go jakby w stronę, którą jedziemy, czy nawet odwrotną do tego, na co on patrzy i jadę dalej. Udaję, że tam po prostu nic się nie wydarzyło i nic tam nie ma ciekawego na co patrzeć i z reguły po prostu po jednym takim przejechaniu obok takiego straszaka ten koń już więcej na to nie spogląda, bo zobaczył, że jak ja totalnie olałam temat i nie zwróciłam na to uwagi, więc jest to na tyle zagrożeniem dla niego, że on musi patrzeć na to i się stresować, czy tam coś się wydarzy, czy nie. Konie są też bardzo mądre i jednocześnie cwane i one potrafią doskonale wykorzystywać to, czego się już nauczyły, albo wykorzystać nie tak, jakbyśmy chcieli niektóre rzeczy, które przypadkiem u nich wzmocniliśmy. Tutaj podam taki przykład konia, który wychodząc na padok, parę razy udało się jemu zrobić coś takiego, że po prostu osoba, która go wprowadzała, puściła go i on sobie wbiegł na ten padok. Wydawałoby się, że nic takiego problematycznego, no okej, idzie na padok, puszczam, wbiega, spoko. Ale okazało się, że stało się to dużym problemem, dlatego że tego konia nie dało się wprowadzić już normalnie, w sensie, żeby z nim wejść po prostu na ten padok normalnie na uwiązie i puścić go jakby z tego uwiązu już na miejscu, na padoku, bo za każdym razem, kiedy próbowało się to zrobić, to po prostu ten koń wyrywał uwiąz i wbiegał do środka. No i teraz co? Mamy być wściekli na tego konia, że on tak robi? No, z jednej strony jest to denerwujące i frustrujące, tym bardziej, że pewnie nieraz przetarł komuś rękę, ale z drugiej strony wcześniej ktoś jemu na to pozwolił i pokazał jemu, że to zachowanie jest w porządku, bo w żaden sposób nie zareagował na to, że on wbiegł, że on wyrwał się jemu i po prostu wleciał na ten padok, tylko było to przyklepane, że spoko, okej, wbiegłeś to wbiegłeś, zostajesz na padoku i to jest okej. Zostało wzmocnione jego złe zachowanie zupełnie przypadkiem, które spowodowało, że on zaczął się zachować nie tak, jak chce właściciel. No i tutaj trzeba było też przepracować temat tego wchodzenia na padok, żeby on zrozumiał, że to, co robi, to nie jest to, co od niego chcemy i on nie ma się w taki sposób zachować. Oczywiście on był wielce zdziwiony, no bo jeżeli wcześniej tak mógł robić i to było okej, i nagle ktoś mówi, że ej, nie, tak nie wolno, bo to nie jest w sumie miłe, jak wciągasz mnie na ten padok i ja nie jestem w stanie z tobą normalnie wejść, no to był lekko zdziwiony, ale trzeba parę razy jemu pokazać, o co chodzi, przepracować sobie sprawę i dla niego już jest okej to, że wchodzi się normalnie i temat został zamknięty. Także one się bardzo szybko uczą i niestety uczą się złych rzeczy też bardzo szybko, które po prostu często są uczone nieświadomie i przypadkiem i po prostu przeradzają się w jakiś większy problem. Musimy brać pod uwagę też to, co już wspomniałam, że no konie to są zwierzęta, czyli to jest żywe stworzenie. Konie to jest żywy organizm, który może mieć gorszy dzień, może się gorzej czuć, może być słabszy, jednak nie jest w stanie nam o tym powiedzieć. Więc musimy też być uważni na to, jak on się zachowuje. Też może mieć zakwasy, o których nam nie powie, bo poprzedniego dnia był na przykład świetny trening i on chodził rewelacyjnie i po prostu dał z siebie 200%, ale te 200% poprzedniego dnia skutkuje tym, że na drugi dzień wszystko boli. Czasem tak bywa, że jak my pójdziemy na siłownię, zrobimy sobie taki mocny trening, bo dobrze wjeżdża i ciśniemy na maksa, no to na drugi <laughs> dzień ledwo wstajemy z łóżka, bo jednak nasz organizm też odczuł to, że popracował trochę mocniej. No i tak samo jest z końmi, więc musimy sobie też zdawać sprawę z tego, że koń może mieć gorszy dzień i my musimy być na to uważni, więc tak jak mówiłam o tej relacji z koniem, chcemy, aby koń robił to, co my chcemy, żeby prowadzić go przez to wszystko, ale musimy być też uważni i czujni właśnie na takie zachowania, żeby dostosowywać to na bieżąco do tego, w jakim stanie jest nasz koń.
W jakim stanie on jest też szkolenia, co on jest w stanie zrobić, ale też w jakim jest stanie w takiej kondycji fizycznej czy zdrowotnej, czy on po prostu sobie jest w stanie poradzić ze stawianymi zadaniami na dany dzień. No i tutaj dochodzimy do tego, że często też się mówi o tym, że koń jest złośliwy albo że ten koń jest agresywny i robi człowiekowi krzywdę. Konie z natury nie są złośliwe i z natury nie chcą robić człowiekowi krzywdy. To wszystko wynika z tego, że w tej relacji człowiek-koń wcześniej musiało pójść coś nie tak. Czy ten koń boi się człowieka, czy po prostu nie ma do niego szacunku, jeżeli były utrwalane jakieś złe zachowania, to po prostu ten koń może zachowywać się właśnie w taki sposób, że próbuje stawiać na swoim i próbuje dominować w jakiś sposób w tej relacji, ale to nie jest tak, że ten koń się urodził i taki jest złośliwy i jest taki wredny i tak dalej, tylko w relacji z człowiekiem po drodze poszło coś nie tak. Tak jak wspomniałam na początku, ja nie jestem behawiorystką, więc też nie chcę się zagłębiać bardziej w te tematy, ale jeżeli koń zachowuje się w sposób agresywny, czy jeżeli właśnie ma się wrażenie, że jest złośliwy albo wredny, albo po prostu celowo próbuje w nas kopać, czy źle się zachowuje, no to warto się zastanowić, czy my też mamy zdrową relację z tym koniem, czy próbujemy nad tym pracować, no i jak też ta relacja wyglądała z człowiekiem wcześniej, czy ten koń jest od zawsze u nas, jakby my od początku bierzemy odpowiedzialność za to, jak on się zachowuje, czy był u kogoś innego i trzeba by było nad tą relacją z człowiekiem trochę więcej popracować. I teraz ja w tym opisywaniu tych zachowań koni, jakby omawianiu całej relacji z koniem, powiedziałam o tym, jak to powinno, w sensie jakie zachowania są u koni naturalne i co powinniśmy brać pod uwagę właśnie tworząc relację z koniem, jak one się w naturze zachowują i co jest zupełnie normalne, jakie człowiek też powinien mieć podejście do takiego konia. I dla mnie każde podejście do koni jest w porządku w momencie, kiedy nie jest wyrządzana im krzywda, czy to fizyczna, czy psychiczna, i w momencie, kiedy to wszystko jest bezpieczne. W momencie, kiedy wasza relacja z koniem prowadzi do tego, że koń staje się niebezpieczny lub dzieje mu się krzywda fizyczna lub psychiczna, to należy zmienić coś w swoim zachowaniu, w swojej relacji lub poprosić kogoś, aby wam z tym pomógł, bo relacja musi prowadzić do tego wzajemnego zaufania, wzajemnego szacunku, a jeżeli zaczyna tam coś być zaburzone i jeżeli zachowania stają się agresywne, niebezpieczne, czy też dzieje się krzywda jakkolwiek koniowi, to znaczy, że coś po prostu poszło nie tak i trzeba to przemyśleć i przepracować. No i teraz ja stworzyłam sobie takie 10 przykazań jeźdźca, które uważam, że każdy powinien mieć, nie wiem, <laughs> wydrukowane albo wbite w telefonie i w momencie, kiedy ma jakiś problem, to sobie po prostu o tym przypominać i przejść przez wszystkie i zastanowić się, czy zwraca uwagę na to wszystko. No więc zacznijmy sobie od punktu pierwszego.
Czyli to, o czym był w sumie ten podcast, czyli o tym, żeby stworzyć z koniem relację, żeby miało on poczucie bezpieczeństwa i zaspokojone podstawowe potrzeby. Czyli tutaj dbamy o to, aby koń szanował nas, my szanujemy jego i dbamy o to jego zdrowie fizyczne i psychiczne, czyli też to wychodzenie na padok, to, że po prostu koń nam ufa. Punkt drugi to jest trochę nawiązanie do pierwszego, czyli szanuj konia i wymagaj szacunku do siebie. Czyli tak przysłowiowe nie pozwalamy sobie wejść też na głowę. Chcemy, aby koń miał szacunek do nas, tak samo jak my do niego i dopiero wtedy jakby jesteśmy w stanie stworzyć tą zdrową relację. Punkt trzeci to wzajemne zaufanie, czyli nie możemy też w jakiś sposób nie ufać koniowi i być tacy bojący się trochę jego, jednocześnie wymagać tego, żeby on ufał nam. Musimy ufać sobie wzajemnie. Też nie możemy doprowadzić do tego, że koń boi się nas. Chcemy, aby to było zdrowe, żeby właśnie ta relacja była na takich porządnych fundamentach tego, że ufamy sobie wzajemnie, ale właśnie punkt piąty, stawiamy sobie jakieś granice, czyli to my wyznaczamy granice, jak ma się zachowywać koń, co wolno, a czego nie wolno. I tutaj też można trochę nawiązać do tego przykładu wbiegania na padok. No to my stawiamy granicę, że nie wbiegamy na padok, tylko czekamy na nas. Czyli ten koń ma trochę zwracać też uwagę na człowieka. Kolejny punkt to będzie punkt piąty, poprzedni był czwarty, o tym, aby być wyrozumiałym i empatycznym. Czyli o tym po prostu, żeby zwracać uwagę na to, że koń jest zwierzęciem i może mieć gorszy dzień, czy też po prostu jakieś ćwiczenie, które chcemy, aby on zrobił, jest dla niego za trudne, więc nie ciśniemy na siłę, tylko staramy się albo jakoś je zmienić i sprawić, aby było łatwiejsze, albo po prostu przejść do czegoś zupełnie prostszego. Kolejny punkt, szósty, to być świadomym i dociekliwym, czyli to, o czym był poprzedni podcast, czyli o świadomości. Chcemy być świadomi wszystkiego, co się wokół nas dzieje, co się dzieje z naszym koniem, a jeżeli czegoś nie wiemy, to się dowiadujemy i jesteśmy bardzo dociekliwi tego, w jaki sposób coś działa, albo dlaczego mamy to użyć. Jeżeli mamy trenera i każe nam coś robić, to też chcemy wiedzieć, jak to działa, a nie po prostu robić, że tak powiem, na pałę. Punkt siódmy, czyli być uważnym na zachowania konia, czyli po prostu zwracać uwagę na to, że jest to zwierzę, że jest płochliwe, że jest zwierzęciem stadnym, że właśnie aby z nim funkcjonować, musimy z nim mieć jakąś relację, że musimy mieć właśnie ten wzajemny szacunek, że musimy mieć wzajemne zaufanie i że musimy po prostu zwracać na niego uwagę i być uważnym, tak jak już wcześniej wspominałam, na to, co on nam pokazuje. Kolejny punkt ósmy. Spokój nas uratuje, czyli chcemy, aby nasza praca z koniem przebiegała w spokojnej atmosferze, bez nerwów, bez wprowadzania takiego mocnego poddenerwowania, jakiejś bardzo mocnej presji. Chcemy, żeby to wszystko przebiegało po prostu spokojnie. Punkt dziewiąty. Zaufaj procesowi i bądź cierpliwy, czyli nic nie dzieje się z dnia na dzień. W jeździectwie wszystko trwa dosyć długo. To jednak jest praca ze zwierzakiem. Często Polega też na tym, żeby wzmacniać ciało konia. Ciało konia nie wzmocni się w 2 dni, ani w 3. Czasem to trwa miesiącami albo latami, aby sprawić, że to szkolenie zaczyna przynosić nam pożądany efekt. No i dziesiąte, rozwijaj się i zdobywaj wiedzę. Czyli nigdy nie chcesz się zatrzymać i stwierdzić, że teraz już wiesz wszystko i nie potrzebujesz się doszkalać, nie potrzebujesz mieć treningów, bo jakby już wszystko masz ogarnięte, z każdym koniem sobie poradzisz i wszystko wiesz. Zawsze staraj się rozwijać i szukać chociaż części tego jeździeckiego świata, gdzie nie masz pojęcia, dlatego że zawsze, nawet jeżeli zaczniesz się skupiać na jakichś tematach, które totalnie wydawałoby się, że nie są tobie potrzebne, możesz tam znaleźć coś dla siebie, co przypadkiem rozwiąże tobie jakiś problem, bo okaże się, że jest bardzo mocno połączone z tym, co robiłeś wcześniej, czy jakby z samą jazdą konną. Więc polecam, rozwijajcie się i zdobywajcie wiedzę i starajcie się zawsze o to dbać i nie zapominać o tym, żeby czasem przeczytać sobie jakąś książkę, czy wziąć udział w jakimś szkoleniu, bo to jest naprawdę mega pomocne i na pewno wasze konie wam za to podziękują. I to by było na tyle w dzisiejszym podcaście. Mam nadzieję, że trochę udało mi się rozjaśnić, jak powinna wyglądać taka zdrowa relacja z koniem i też mam nadzieję, że te przykazania, które ja ułożyłam, są dość trafne. Jeśli masz jeszcze jakiś pomysł na jakieś kolejne przykazanie, to możesz wrzucić je tutaj w komentarzach pod podcastem, bo teraz już odkryłam, że pod podcastem można też pisać komentarze, bo w poprzednim odcinku o tym nie wiedziałam. Także jeżeli macie jakieś pomysły, to zachęcam do pisania w komentarzu. I tak jak już mówiłam w pierwszym odcinku, chciałabym, żeby ten podcast dalej był kreowany również przez Was, przez słuchaczy, więc jeżeli pojawia się jakiś temat, który byście chcieli, abym omówiła, czy żebym powiedziała, jakie jest moje zdanie w danym temacie i się wypowiedziała, to zachęcam do podsyłania tego albo na maila mierzejewskadresaż@gmail.com, albo możecie również pisać tutaj w komentarzu. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o czysto takich jeździeckich tematach i bardziej szkoleniowo podejść do tego, zachęcam również do wejścia na moją platformę edukacyjną, gdzie znajdziesz mnóstwo szkoleń online, na przykład o półparadzie czy o piramidzie ujeżdżeniowej. Również pojawiło się szkolenie o tym, jak wykonywać przejścia i to wszystko znajdziesz na akademii.mierzejewskadresage.pl. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.